Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym pokazać możliwie jak w najlepszy sposób się da obraz, jaki jest na telewizorze C R T, właśnie który tutaj jest podłączony do tej konsolki N E S, która tutaj sobie stoi, tak, i chcę mniej więcej możliwie najlepiej ten obraz pokazać, więc tutaj trochę zacząłem grzebać w telefonie, jakich ustawień użyć, i tutaj jest opcja A I, która poprawia trochę ten obraz. No i na tyle udało mi się tutaj wykombinować tak, żeby kamera to rejestrowała w taki sposób, aby nie utrwalił, nie, nie utrwalała tego efektu migotania obrazem. No także trochę tu pogrzebałem. Tylko że jedyną wadą tego tu rozwiązania jest to, że teraz ten obraz nagrywa się w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, ale to też nie jest jakaś wada, no i w trzydziestu klatkach jeszcze na dodatek, no ale przynajmniej jak na razie widzę, nic się nie trzęsie, widzę, że ładnie y, nagrywają się kolory. Tutaj już y, widzimy, tutaj po tej tu postaci, tak, jak dobrze są, i tutaj po tych domkach, jak dobrze są barwy nasycone, też ładnie się nagrywa głęboka czerń kineskopa. No i może tutaj sobie zagramy w grę Contra, e, w Super Contrę może, ponieważ takie porównanie e, po ostatnim filmie z Game Boya, jak to wygląda teraz na Pegasusie. E, no mam nadzieję, że teraz będzie trochę lepszy ten obraz w odbiorze. No, także lecimy sobie. No, nie działa to też tak idealnie. Da się wyczuć jakieś pewne takie tutaj warstwy pola magnetycznego, ale zobaczymy, czy cały czas tak będzie, czy tylko... No, też widać, jakieś poświaty się nagrywają. Czasami troszeczkę jest migotanie, ale tak jak tutaj w tej chwili, to dosyć pro-, poprawnie się to nagrywa, bo widzę, że jak się patrzę, to jedynie co tutaj się czasami tak chamsko nagrywa, to takie warstwy pól magnetycznych, takie na kształt cebuli. E, tak właśnie wygro-, wygląda ten obraz tutaj na nagraniu. Wiadomo, ja tego nie widzę, tak, ponieważ ja tego nie mogę widzieć, e, ale kamera wyłapuje te różne mankamenty. Ale co ciekawe powiem, tak na jakieś dziewięćdziesiąt procent bym powiedział, dobrze nagrywają się wszystkie kolory, jeśli chodzi o czerwień, ten pomarańcz, te tutaj takie zielony, niebieski, tak, te tutaj barwy, to dosyć ładnie się nagrywają, bo chciałbym pokazać możliwie w najlepszy sposób e, obraz z C R T, jak wygląda, a jest to cholernie trudne ze względu na tą częstotliwość migotania, więc, e, tutaj tak właśnie grzebię w ustawieniach, bo chcę jakieś takie tutaj zastosować ciekawe ustawienia właśnie, żeby ten obraz był, e, no dobrze go zaprezentować, jak to wygląda na starym, klasycznym retro telewizorku, bo ten obraz jest naprawdę bardzo ładny, tak, po takich starych konsolach. Dobra, tyle, że muszę się trochę pilnować, bo, e, no cholera, ale wyczułem moment najlepszy, jaki mogłem, ponieważ jest tu mało żyć, a, a też no dobra, mam tu broń. Dobra, mało żyć, a, e, no nie chciałbym tu jakoś kłuć. Zobaczymy, gdzie dojdę, to dojdę, tak. No, trochę mi ten telefon przeszkadza, ponieważ mały ten telewizorek. W dodatku jeszcze statyw tu stoi. No ale jakoś tam, e, cisnę. Na uwagę, co mogę powiedzieć, to to, że prędkość, czas reakcji tutaj na C R T-ku. Jeszcze ten pad tutaj, mówię, podłączony na kabelku, więc dodaję to atutu do grania, tak, nie ma tego laga i to się naprawdę ceni. Dobra, rozwalmy tego bossa szybko, tą bazę. Dobra. Dobra, trzeba było to szybko, zanim zacz-, zaczną wyskakiwać. No myślę, że całkiem ładnie się to nagrywa. Yy, a oprócz tych pól tu takich widać takie poświaty delikatne czasami. No ale myślę, że i tak poprawnie to dosyć wyszło. Dobra. Tutaj. No czasami jak się tutaj patrzę w ten nagrywany obraz, to mogę powiedzieć, że sama postać tutaj naszego bohatera trochę jest niedosycona, jeśli chodzi o jego kolor skóry. No ale tak ogólnie całkiem nieźle. I zobaczcie, że tutaj, jak pokazywałem to na Game Boyu, że to jest bardzo podobne ten, ta drugi, ten etap właśnie jak z Game Boyu, od, jak z Game Boya. Dostałem życie, ale chyba broni nie zmienię, ponieważ ta broń się dobrze spisuje. Tak jakby plazmowa broń, tak? Dobra, szybko ich załatwię. Muszę uważać, żeby nie zginąć, żeby tej broni nie stracić, dobra. No zobaczymy, dokąd dojdę, tak? O kurde. No trochę ciężko go tak wycelować. No popatrz, no. Ach, cholera.
Chociaż pad bardzo płynnie działa, bardzo ładnie, ale no, no jest ich tu sporo, tak? Dobra, mam tą broń rozpryskową. Ona jest dobra, pozwala wielu przeciwników ogarnąć. Dobra. Trzeba to sprytnie jakoś rozwalać, ponieważ... Dobra. To jest fajne, bo pomaga wyeliminować wrogów. No dobra, na razie lecę. Już jestem blisko. Nie wiem, czy przejdę bazę, ale się zbliżam, tak? Dobra. Cisnę do przodu. Trochę mało żyć, bo chyba dwa. Oby ktoś padł. Dobra, padaj. A, cholera. Dobra, jeszcze jeden został. No tutaj łatwo zginąć. Dobra, udało się. No także siedem minut i dochodzę do trzeciego, do trzeciej misji. Dobra, mam dwa medale. No też nagrywają się te pasy. O, tutaj ładnie nawet wyszło. Patrzę, właśnie chcę, żeby to obiektywnie powiedzieć, kiedy jest ten obraz dobry. Tutaj myślę, że tak na dziewięćdziesiąt procent ładnie się ten obrazek nagrywa. Pokazuje, jak to faktycznie na C R T ku wygląda. Kurde. No ta jest dosyć taka ciekawa misja. Kontra ma osiem takich poziomów, czy osiem misji. Broni nie zmieniam, bo ta jest dobra. Sporo ich na tych drzewach siedzi. No taka konsola N E S. Niby taka... O, to jest moździerz. Patrzcie, jak wywalił kulki. Ile tego wyrzucił, nie? Dobra. Tam na drzewach siedzą. Zobaczymy. No, gra nie jest taka łatwa. Też mało żyć jest. Dobrze, że jest dużo kontynuacji. O, do wody można się schować. To jest fajne, że przed kulą można się schować. Dobra, dostał. No, dosyć ciekawie zaprojektowane poziomy. No teraz patrzę, ładnie się ten niebieski i zielony widzę nagrywają. Także myślę, że teraz się uda jakoś pokazać ten obraz fajnie. Kurde, ale zdążyłem. No jednak tutaj reakcja jest szybka. Ten pad bardzo płynnie reaguje. Też ułatwia rozgrywkę ten dobry klik na tym kontrolerze.
Ale sporo ich tu wy-, wylatuje. Dobra, idziemy. No, trzeba mieć oczy w tyłku, patrzeć tu i tu. O, boss idzie. Jak żółw. Jego sposób na rozwalenie to wejście mu na grzbiet, dobry pomysł. I tak podskakiwanie i strzelanie, bo on jest bezbronny. Te armatki potrafią tylko strzelać po bokach, a nie, nie do góry. Jak będę się dobrze tutaj pilnował, to mnie nie trafią, tak? No, pad fajnie reaguje, <laughs> kurde. Cholera, dziadu. Wybuchaj. No trochę trzeba tutaj w niego nastrzelać, ale ogólnie spoko zaprojektowany. Mówię, ta kontra jest taką lepszą grą, jeśli chodzi o gry N E S a, z dobrą grafiką, jak na N E S a. Dobra, dawaj, dawaj. Ile jeszcze? Nie wiem, czy on faktycznie przyjmuje damage? Chyba przyjmuje. Strasznie długo, coś nie wybucha jeszcze. Tyle go wystrzelałem. Obrywa czy nie obrywa? Mam trochę ściszony telewizor, by nie zakłócał, ponieważ dźwięk tego Pegasusa to jest taki dosyć... Dźwięki na Pegasusie dosyć są takie agresywne, jeśli chodzi o, o ucho. No kurde, czego to nie wybucha? Może to nie jest dobry pomysł. Może on nie obrywa właśnie. Wydawało mi się, że jakoś z dawnych czasów pamiętałem, że tu się go tak rozwalało. No strasznie długo to trwa. Cholera. Może nie tak. No może jednak źle strzelałem. Dobra, no. Postanowiłem zeskoczyć, bo o, tutaj będzie, kurde, się ziemia zapadać. Trzeba uważać, gdzie skaczemy, bo... Dobra, mam tą broń. Na pewno tu się nie zapadnie. Takie chamskie trochę, ale będzie chyba kolejny boss. Tak, tak. Dobrze pamiętam.
O kurde. No wypadł. Wybuchaj, draniu. Patrz jak długo, no. Dobra, jedno, już drugie padło. No takie potrafi uprzykrzyć życie. Dobra. Kurde, szafa grająca. Także trzecia misja i trzy medale. Staram się na tych trzech życiach przejść. Ile ja już to tutaj cisnę? trzynaście minut, tak? No lecimy. O kurde. Sporo tych tutaj bąbelków. Kurde mać. Ależ tu cholera wylatuje tego. Nie da się tego rozwalić? Dobrze, naprawdę ta reakcja jest tutaj błyskawiczna. Potrafia, potrafi się ogarnąć szybko. O kurde. <laughs> Bym dostał. Nie, co zrobiłem? Zamotałem. Coś, coś nakręciłem. A spieprzyłem. No czasami tak jakoś chamsko. O kurde. Ajajaj. Dobra. No trzeba nieraz się nagimnastykować, żeby przeżyć w tych grach, jeśli chodzi o sterowanie. Ale ich tu wyskakuje. O kurde. Dobra, ta armatka potrafi mocno uprzykrzyć. O kurde. Dobra, dostała. Tylko te kurde nietoperze, czy jak tam je zwał. Chamsko wyskakują. Dobra, tu będzie jakaś winda. Oj kurde. To przypomina z, z pierwszej części kontry te. W smoku były te takie, co latały tak naprowadzające. Dobra, rozwalamy to. Fajnie, że tylko ma cztery kierunki, że nie może tak za bardzo płynnie celować. Dobra. No ale na razie daję radę. Zobaczymy, kiedy padnę. Taki challenge robię. Mogę nie przejść tak, bo to wiadomo, ja w to dawno nie gram, a chcę tak pokazać, jak to na C R T ku to gra. Ale mi kurde wykosiła.
Cholera jasna, no. Trzeba szybko pozbywać się takich celów, bo one potrafią się zemścić. Dobra, mam tą broń. Nie, kurde, ale bym zginął. Dobra. Dobrze, że udało mi się złapać tą broń, bo ona mi dużo jednak pomaga, bo jest w stanie ogarnąć wielu, wiele pocisków, wielu wrogów. No i warto się pilnować, żeby z tą bronią nie zginąć, bo no, no i wykrakałem, kurde, ale też to robię. No, szkoda, że... No, bo jednak... Cholera, ale fart. O kurde, a, skułem. No i dobra. <laughs> Także porażka. Nie wiem, czy stąd. Stąd jest, dobra, może spauzuję. No i dobra. Wytraciłem wszystkie kontynuacje, nie, nie, nie pykło, ale mniej więcej pokazałem, jak to tam się gra, po prostu źle to rozegrałem. No, doszedłem do czwartej. Ja to kiedyś wcześniej, kiedyś gdzieś już to przeszedłem, ale trochę już się to zapomniało. Także myślę, że prezentowany obraz całkiem nieźle tutaj wyszedł. Czasami są te poświaty, ale ogólnie raczej jeśli chodzi o nasycenie kolorów, to udało mi się, tak mówię, na te dziewięćdziesiąt procent chyba dobrze ten kolor z C R T K tu pokazać. No tak jak tutaj ten obrazek wygląda naprawdę dobrze, ładnie dosycone barwy się nagrywają. No także tyle, tylko taki film, w którym właśnie chciałem zaprezentować, jak ta konsola sobie tam radzi, jeśli chodzi o granie. Jest bardzo dobrze po C R T ku, kabel, yy, znaczy pad bardzo ładnie reaguje, ten kontroler bardzo taki fajny klik ma i yy, sprytnie się na nim gra. Także bardzo, bardzo w porządku Pegasusik, znaczy Pegasusik N E S. <laughs> No klon N E S-a, tak, ale fajna sprawa, że jeszcze widzę, widzicie, no pokazuję, wracam do tego, że to jeszcze yy, także się nie wykrzaczyło. Na szczęście udał się ten zabieg z przeróbką tej przejściówki do kartridży, ale ja, jeżeli boicie się takich kombinacji robić, jeżeli macie zamiar na N E S-ie współczesnym korzystać z kartridży, yy, właśnie Pegasusa, to lepiej kupcie sobie kompletną przejściówkę, która jest obud-, w obudowie już, tak, bo wtedy nie będziecie musieli tu zaklejać tych drzwiczek, bo wtedy wam nie porysuje też płytki. No a tutaj jest goła elektronika, więc ja to taki zabieg zrobiłem, no bo chciałem trochę też Myślałem, że to aż tak nie będzie. Trochę się nie, nie, tak, nie, nie takiego czegoś się do końca spodziewałem. Po tym myślałem, że będzie trochę inaczej tutaj, że będzie tutaj lepiej to pasowało, że nie trzeba będzie nic przeszlifowywać. Nie wiem, jak oni w ogóle, z jakim zamysłem zrobili tą płytkę, żeby po prostu za każdym razem wyciągać z obudowy płytkę kartridża i wkładać to bezpośrednio w slot. No po prostu ten plastik kolidował, tak? No teraz to ewidentnie, o, widzicie, o, e, podszlifowane te tutaj rogi dobrze się spisują, bo w to miejsce właśnie ma wejść kartridż, tak? A, a tutaj ta płytka była aż do końca i nie pozwalała. No trochę tak głupio strasznie to wymyślili. No ale dobra, udało się, działa to wszystko, także już mówię, trzeci film na ten temat, że nic się z tym nie dzieje. Także dzięki za uwagę i pozdrawiam retromaniaków. Konsola warta, myślę, polecenia. I trzymajcie się, na razie, cześć.